Niezmiernie cieszę się, że mogłem gościć dzisiaj premiera RP, pana Mateusza Morawieckiego. Było to nasze pierwsze spotkanie jako premierów. Myślę, że udało nam się naprawdę zrobić bardzo dużo i udało nam się osiągnąć wielki krok naprzód w naszych wspólnych relacjach. Toczyliśmy z Polską bardzo intensywne rozmowy mające jeden jedyny cel, a mianowicie osiągnięcie porozumienia, które będzie korzystne dla naszych obywateli i będzie pewnym nawiązaniem do wysokiego poziomu relacji polsko-czeskich, które mieliśmy przed sprawą Turowa. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, że udało nam się ten cel osiągnąć i przed chwilą podpisaliśmy umowę między rządem Czech i Polski, rządu Czech i Polski w sprawie kopalni odkrywkowej w Turowie. Jest to moim zdaniem ogromny sukces. Udało nam się usunąć ogromną przeszkodę, pewien głaz, który obciążał nasze relacje między Polską i Czechami. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy mieli swój udział w realizacji tego celu. Dziękuję pani minister środowiska Hubaczkowej, przedstawicielom kraju libereckiego na czele z panem wojewodą Putą i wszystkim tym z państwa, którzy na różnych poziomach i płaszczyznach przyczynili się do osiągnięcia przez nas tego celu. Mamy za sobą bardzo ostre rozmowy, nie będę ukrywać, są to rozmowy, które trwały bardzo długo, ale koniec tych rozmów jest pomyślny. Oznacza to, że osiągnęliśmy porozumienie, które, przypomnę parę spraw, które były istotne z punktu widzenia Czech. Otóż w umowie tej Rzeczpospolita Polska zobowiązała się dobudować funkcjonującą w pełni barierę podziemną, która zapobiegnie odpływowi wód podziemnych z Czech na terytorium Polski. Uzgodniono budowę wału ziemnego, który zabezpieczy mieszkańców tego regionu przed zanieczyszczeniem powietrza, hałasem i pyłami. Będzie Polska dokładać starań, by ograniczać zanieczyszczenie powietrza i dbać o dobrostan mieszkańców tego regionu. Do zakończenia wydobycia w Turowie będzie monitorowany hałas, poziom zanieczyszczenia powietrza i osunięć gruntu oraz poziom wód podziemnych w tym regionie. Do czasu zakończenia wydobycia w Turowie będzie działać Fundusz Mikroprojektów, z którego będą finansowane projekty lokalne i regionalne dotyczące ochrony środowiska. Jest to porozumienie, umowa, która przynosi wielkie korzyści i namacalne rezultaty dla miejscowości i regionów, które są bezpośrednio lub pośrednio pod wpływem czy cierpią wskutek wydobycia w Turowie i to był główny cel naszych rozmów i tej umowy. Istotne jest dla nas to, że dzięki tej umowie będziemy mieli dostęp do wszystkich istotnych danych dotyczących wydobycia, dzięki czemu znacznie wcześniej i lepiej będziemy w stanie reagować na sytuację w razie potencjalnych problemów. To wszystko, o czym teraz powiedziałem, Republice Czeskiej nie udałoby się osiągnąć w żaden inny sposób niż w drodze porozumienia. Dlatego ponownie pragnę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego porozumienia. Dziękuję stronie polskiej, osobiście panu premierowi, ponieważ bez jego udziału, aktywnego udziału nie udałoby nam się osiągnąć tego finalnego czy ostatecznego brzmienia tej umowy i pomyślnego efektu. Jestem przekonany, że pomyślny koniec tych rozmów będzie otwarciem dialogu, pomyślnego dialogu w innych kwestiach dotyczących Polski i Czech. Przyznaję, że dziś rozmawialiśmy nie tylko o kopalni Turów i związanych z tym kwestiach, ale również poruszyliśmy szereg innych kwestii, które leżą w interesach Polski i Czech. Rozmawialiśmy o sytuacji międzynarodowej, sytuacji na Ukrainie, rozmawialiśmy o polityce energetycznej w Unii Europejskiej. Muszę przyznać, że po tych pierwszych naszych rozmowach mam wrażenie, że mamy bardzo podobne stanowiska w wielu kwestiach i jestem przekonany, że współpraca między Polską i Czechami będzie korzystna dla naszych obywateli i mieszkańców Europy Środkowej i dla całego naszego regionu. Dziękuję panu premierowi. Teraz poproszę o zabranie głosu premiera Rady Ministrów RP, pana Mateusza Morawieckiego.
Premierze, bardzo serdecznie dziękuję także za tę otwartość, którą pan premier wykazał wraz ze swoim zespołem. Za nami miesiące, długie tygodnie negocjacji, które były na pewno trudne, wyboiste, ale zakończyły się sukcesem. I tak jak sukces ma często wielu ojców, to jednak chciałbym też podziękować po naszej stronie wszystkim, którzy się do tego przyczynili, na czele z panią minister Anną Moskwą, która bardzo skrupulatnie z jednej strony, wytrwale, z drugiej poszukiwała możliwych rozwiązań akceptowalnych dla Polski, a jak się okazało również akceptowalnych dla Republiki Czeskiej.
Dziękuję osobiście panu premierowi Petrowi Fiali za jego udział, ponieważ w ostatnich tygodniach zwłaszcza niemal codziennie rozmawialiśmy, kontaktowaliśmy się w tej sprawie i były to rozmowy, które posuwały naszą umowę do przodu. A podpisanie tej umowy jest dla nas fundamentalnie ważne także ze strategicznego punktu widzenia, bo kończy, jak słusznie pan premier podkreślił, taki okres zamrożenia czy zahamowania bardzo dobrych relacji polsko-czeskich. One rzeczywiście do czasu Turowa rozwijały się świetnie, a później nastąpiło owszem takie przyhamowanie. Dzisiaj otwieramy ten nowy rozdział znowu w bardzo dobrych nastrojach, z optymizmem patrząc w przyszłość i tego potrzebujemy. Tego potrzebujemy jako sąsiedzi, tego potrzebujemy jako państwa, które znajdują się na wschodniej flance NATO, wschodniej flance Unii Europejskiej, bo wiemy, że gdzieś niedaleko nas czarne chmury gromadzą się nad bezpieczeństwem naszych sąsiadów od strony wschodniej. A więc te inne tematy, o których wspomniał Petr, są bardzo, bardzo ważne, są kluczowe. I rzeczywiście także się cieszę, że jesteśmy na jednej długości fali, komentując to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, ale także szukając możliwie najlepszych rozwiązań dla tego problemu, dla tego geopolitycznego wyzwania. Ale jeszcze dwa słowa o samym porozumieniu. Szanowni Państwo, z naszej polskiej perspektywy oczywiście niezwykle ważne jest to, że tak jak powiedziałem ponad pół roku temu, ze względów zarówno na społecznych, jak również bezpieczeństwa energetycznego, my nie mogliśmy sobie pozwolić na to i nie pozwoliliśmy sobie na to, żeby wyłączyć z funkcjonowania kopalnie i elektrownie w Turowie. To kilka procent naszego systemu elektroenergetycznego, to kilka tysięcy miejsc pracy, a wraz z rodzinami kilkanaście czy dwadzieścia kilka tysięcy miejsc pracy. Drodzy pracownicy, drodzy mieszkańcy Dolnego Śląska, to jest bardzo ważny dzień, bo dzisiaj mogę powiedzieć, że kopalnia Turów i elektrownia Turów będą bez przeszkód funkcjonowały i będą bez przeszkód dostarczały energię elektryczną dla kilku milionów mieszkańców Dolnego Śląska i nie tylko. Chciałem także podziękować panu marszałkowi Cezaremu Przybylskiemu, który był przez cały czas dobrym duchem tych trudnych bardzo negocjacji. A teraz, szanowni państwo, właśnie jeszcze dwa zdania, kilka zdań na temat tego, co dzięki podpisaniu umowy możemy osiągnąć. Otóż wiemy doskonale, że to porozumienie przychodzi we właściwym momencie, ponieważ wokół nas Mamy bardzo wiele wyzwań, mamy wyzwania energetyczne związane z polityką gazową po stronie Rosji. Te tematy także omówiliśmy. Z polityką klimatyczną Unii Europejskiej, bardzo wysokie ceny uprawnień do emisji CO2. Ten temat także omówiliśmy. I to wszystko bardzo mnie cieszy, bo mogę powiedzieć, że po tym półrocznym z okładem okresie przymrożenia naszych relacji jestem przekonany, że na poziomie Rady Europejskiej znowu będziemy mówili w kluczowych dla Polski sprawach jednym głosem, a to jest niezwykle ważne. Cieszę się także, że Czesi, nasi przyjaciele, w podobnych barwach widzą nasze zagrożenia związane ze Wschodem i Zachodem. I to bardzo ważne, ponieważ aktywność naszych dwóch krajów jest swego rodzaju przykładem dzisiaj wobec tych mniej trochę aktywnych krajów w odniesieniu do zagrożenia na Ukrainie. I jestem przekonany, że nasze wspólne stanowisko pomaga tamować te neoimperialne zapędy rosyjskie. A wiemy doskonale po atakach na skład amunicji w Republice Czeskiej, czy po zamachach na Skripala w Salisbury w Wielkiej Brytanii, czy po ataku na Donbas i zajęciu Krymu przez Rosję, że niestety zagrożenia z tamtej strony są niezwykle poważne i wielopłaszczyznowe. Nasze relacje od teraz z powrotem będą oparte o bardzo dobre założenia, będą oparte o zaufanie, a to jest niezwykle ważne. Szanowni Państwo, życie pokazało, że rozwiązanie sporu, tego sporu o Turów, nie musiało czekać na wyrok Trybunału Sprawiedliwości. Mam nadzieję, jestem przekonany, że zgodnie z naszą umową w bardzo krótkim czasie, dziś lub jutro, mam nadzieję, że dziś Republika Czeska wycofa swoją skargę z Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu i ten problem przestanie istnieć. A więc dzisiaj mogę raz jeszcze podkreślić, że Czesi, Republika Czeska jako nasz jeden z kluczowych naszych partnerów handlowych, gospodarczych, ale także transatlantyckich, co sobie dzisiaj potwierdziliśmy z panem premierem, jest takim sąsiadem, który wzmacnia naszą siłę i vice versa. I my także możemy wzmocnić głos naszych południowych sąsiadów na arenie międzynarodowej. Jestem przekonany, że ta nasza więź i wyklarowanie tego sporu jest wartością dużo, dużo większą niż kontynuacja tego konfliktu. Jest po prostu wartością, która buduje siłę naszych dwóch krajów.